Cześć, jesteśmy w Grecji na wyspie Rodos. Wybieramy się dzisiaj na wyspę Symi. To jest wyspa niedaleko stąd, płynie się promem około półtorej godziny, od godziny do półtorej, w zależności od tego, jak szybki wybierzecie prom. Jesteśmy już w porcie, czekamy na nasz prom i niedługo się wybieramy sprawdzić, jak wygląda ta wspaniała wyspa. Zapraszam Was do oglądania. Wchodzimy do portu. Port jest tutaj na starówce Rodos, w samym centrum tak naprawdę, także idziemy do środka. Tutaj już nasz prom czeka, kolejka też jest, także już powolutku wchodzimy do środka i będziemy płynąć. Pogoda jest dzisiaj piękna. Dzisiaj jest 25 sierpnia, super ekstra, płyniemy. Weszliśmy już na łódkę, można iść na górę, można siedzieć na dole. My na razie miejsca sobie zajęliśmy na dole, ale wejdę jeszcze na górę, rzucę okiem, czy są jakieś wolne. Tutaj już większość zajętych, szczególnie te pod daszkiem, jest trochę wolnych na słońcu, to na razie tutaj nie będziemy siadać. O, jak to głośno. Dopływamy powolutku, tutaj Czesiek z dzieciakami już czekają, ludzie też czekają do wyjścia i już widzimy trochę te piękne domki, z których słynie Symi. Jest pięknie. Ile płynęliśmy?
Godzina 25.
Godzina 25. Bardzo przyjemnie było. Tutaj też te domki widać. No super, zaraz będziemy oglądać z lądu. Wysiadamy z łodzi i idziemy na początek napić się kawki. Taki mamy nasz tutaj cel początkowy. Zobaczymy, co tutaj się w ogóle dzieje i jakie plany na później.
To tu?
A no, chyba tak, no. Kurczę, nie zapisałam tych. Chodź, zobaczymy jakąś mapkę, ile to kosztuje. Tutaj mamy w planach wybrać się łódką na plażyczki. Tu jest kilka plaż, które warto odwiedzić. Jedna z nich to będzie właśnie ta Nimborio. Także o, tutaj zobaczymy. Tu mamy kilka właśnie destynacji i zobaczcie, tu jest mapka. I mamy pokazane, która wyspa gdzie jest. To jest mapka właśnie Symi. I możemy pojechać, popłynąć na Nimborio, na Agia Marina, na Agios Georgios i na Nou. To ta na Nou chyba była taka, która nas ciekawiła.
How much are you called?
Może zaraz zobaczymy. 9 euro słyszę. No i tu też mamy kolejne możliwości, kolejne łódki, także pełno jest tutaj właśnie takich wycieczek. I to są takie, można powiedzieć, taksówki wodne, którymi można sobie popłynąć na którąś z tych plaż. Symi słynie z poławiaczy gąbek, którzy wypływają pod wodę i wyciągają właśnie tego typu gąbki, później je suszą. Jest jakaś tutaj też fabryka gąbek, która jakoś je tak pielęgnuje, że można je później sobie używać. Można tu się oczywiście obkupić w te gąbki. Jest na przykład tutaj cały sklepik, słuchajcie, z tymi gąbkami. My chyba teraz zrobimy sobie małą przerwę na lody. Lody tutaj widzę 2,50 za kulkę. Wybór jest całkiem spory i wyglądają bardzo apetycznie. Pyszne lody. Ja sobie wzięłam, słuchajcie, smak kunefe. To jest taki turecki deser z serem żółtym, który uwielbiam. Czesiek wziął sobie mango. Ula ma arbuzowy, Czesio ma z granata. Jeszcze mamy też z mandarynki. Także super. Jak? Dobre? Mój jest pyszny. Dobre lody?
Dobra. Mango, no, tak byłeś kunefę.
<laughs> Płyniemy na plażę Nanou. Kupiliśmy sobie taki taxi boat, czyli taką łódkę, taksówkę można powiedzieć. 15 euro w dwie strony i jakby wypływa co godzinę, o równej godzinie i tak samo jest powrót aż do 18. Także czekamy na czas, bo jeszcze mamy kilka tam 20 minut czy coś. Czekamy, aż będzie nasza łódka i płyniemy na tą wyspę. Ogólnie nie na wyspę, na plażę. Ogólnie plaż jest tutaj sporo, do wyboru, do koloru, są bliżej, są dalej. My będziemy płynąć około 30 minut, także płyniemy na południe wyspy, jak to nazwać?
Tak, tak.
I ogólnie będą tam kamienie, także buty do wody koniecznie, my oczywiście nie mamy, także <laughs> tak.
Bardziej na wschód chyba ta plaża widziałem.
Także no, płyniemy zobaczyć. Ma być tam pięknie, ma być tam spokojnie. Możliwe, że nawet spotkamy kozy na plaży, także jesteśmy ciekawi, co to z tego będzie.
Όμως ως εδώ κι αν νομίζεις πως είσαι με καλό δικαίωμα τώρα, πως σε όλα αρνείσαι και μου ζητάς να φύγω από
Tutaj dopłynęliśmy do plaży Agia Marina. Nasz pierwszy przystanek. My nie wysiadamy, część osób już tutaj sobie wysiada. Pierwszy przystanek Agia Marina. Płyniemy dalej. Teraz będzie... Co teraz będzie?
Agia Nikolao?
Możliwe.
Tak, tutaj mamy Agios Nikolaos, to też kto chce może wysiąść i sobie tutaj plażować. Tu jest właśnie zatoka Nanou i my tutaj właśnie wysiadamy. To taka jakaś jaskinia, ciekawe, ciekawe. Tutaj wybraliśmy tą zatokę ze względu na spokój, na ciszę i na te drzewka. Mamy nadzieję, że znajdziemy tam trochę cienia. Także zaraz podpływamy i wysiadamy.
Także opuszczamy naszą łódź powolutku i będziemy wysiadać. Tu mamy nawet takie małe molo, że pan się odwraca i tu będziemy iść. Dopłynęliśmy, zobaczcie, większość ludzi z naszej łodzi też tutaj właśnie dopłynęła. Plaża jest mocno kamienista, nasz statek odpływa pusty, czyli już nikt nie wykupił możliwości dopłynięcia na kolejną zatokę, taka Maratous czy coś takiego. Wszyscy wysiedli tutaj. No i oczywiście statek będzie po nas przypływał od godziny chyba 14 co godzinę. Jak ktoś ma ochotę, to może wsiadać do 18. I oczywiście nie trzeba się jakby zapisywać, po prostu kiedy mamy ochotę, to wsiadamy. No jest naprawdę pięknie, wygląda to rewelacyjnie. Tu mamy zrobiony taki dróżkę, ścieżkę, że idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. O wow. Tutaj z tego, co czytałam, nie da się dojechać drogą lądową, można tutaj tylko przypłynąć łodzią. Także ta część, ta zatoka jest spokojniejsza, jest bardziej niedostępna i tutaj będzie na pewno mniej ludzi niż na tych pozostałych zatokach.
Ale nie możemy jeść.
Idziemy teraz na kawę, to zobaczcie, jest Kuszka. Kuszka tutaj zagląda do restauracji i chciałaby chyba coś zjeść. Cześć kozo. <laughs> Tak jak czytałam, że tutaj właśnie będą kozy takie sobie żyły. No i są. <laughs> Jesteśmy już po kawce. Kawa 3,50, Freddo cappuccino tutaj w restauracji. W restauracji spory ruch. Szczególnie jak przypłynie statek, no to wtedy od razu wszyscy lecą sobie coś tam kupić do picia, do jedzenia. Teraz czas na małą kąpiel. Jest naprawdę tutaj tak pięknie. Kozy do nas podchodzą cały czas, także musimy uważać, żeby nam nic nie zabrały z leżaków. Zajęliśmy sobie leżak z parasolem. 15 euro kosztuje taki komplet. No i zaraz wchodzimy do wody. Gdzieś tutaj Czesiek, o! Czesiek z Czesiem tam daleko już poszli i sobie tam rzucają kamieniami do wody, także zaraz się przebieramy i wskakujemy i będziemy sobie tutaj plażować. Jest naprawdę tutaj super. Jest tak spokojnie, cicho, przyjemnie. Słyszymy tutaj cykady, jak nam grają. Te kozy <laughs> przychodzą, to też jest bardzo miłe. Naprawdę super.
Zastanawialiśmy się, czy płynąć właśnie na tą zatokę, czy płynąć na tą następną zatokę, ale wybraliśmy tą i uważam, że to naprawdę świetny wybór. W porównaniu do tych wcześniejszych, no to tutaj najbardziej nam się podoba, jak na razie. I też jest tutaj sporo miejsca do takiego sobie posnurkowania. Woda jest przejrzysta, można sobie pooglądać jakieś żyjątka, rybki. Zobaczymy zaraz, co tam się dzieje, bo jeszcze co prawda nie wchodziliśmy, ale jest naprawdę przyjemnie. Wracamy już z tej przepięknej plaży, kierujemy się w stronę tam, skąd przypłynęliśmy. Za jakieś 10 minut ma przypłynąć nasza łódka, która nas stąd odbierze. Jest godzina tam za 10 piąta. Ostatnia łódka jest o 18, ale stwierdziliśmy, że wracamy już, bo chcemy jeszcze podejść sobie do tawerny tam w mieście Symi. Tu też jest jedzenie, tu też można było sobie zjeść, ale my idziemy do tawerny w mieście Symi, także czekamy na naszą łódź i płyniemy do miasta.
Dopłynęliśmy już na wyspę, z powrotem czas na obiad. Jesteśmy w tawernie, właśnie sobie usiedliśmy, zamówiliśmy jakieś przekąski, ryby, grillowane kalmary, shrimp saganaki, czyli saganaki takie zapiekane krewetki w takim sosie pomidorowym. Co my tam jeszcze? Musakę wzięliśmy.
No, klasyki, nie? Klasyki. Kalmary, krewetki, musakę, grecką sałatkę.
No. Anchois, takie małe rybki, tak, grecką sałatkę.
Naprawdę, taką klasyczkę, klasykę grecka.
Teraz pokażę Wam, jakie są ceny. Ceny takie chyba standardowe, prawda?
Normalne greckie ceny, minimalnie może coś drożej.
Tak, dokładnie.
Zobaczcie, taka ciekawostka, jeżeli chodzi o Grecję, przeważnie gdzie jesteśmy w Grecji w ogóle, czy na różnych wyspach, czy nawet na lądzie, w różnych miejscach, to oni mają takie obrusy, takie jednorazówki, kładą je sobie na, tak jakby na stoły, na swoje normalne obrusy i przeważnie to na tych obrusach jest wydrukowana mapa na przykład danej wyspy albo danego regionu, w którym się znajdujecie. Myślę, że tak 8 na 10 knajp, w których jesteśmy, to są takie obrusy, gdzie byśmy nie byli, na Rodos, Krecie, Zakynthos, tak.
To są takie papierowe obrusy i oni po prostu jak zbierają, to często zwijają ten obrus i...
Tak, taka jednorazówka, nie? Patencik taki mają, żeby nie musieć tego dokładnie inaczej sprzątać. Moim zdaniem bardzo trafny pomysł.
Okej, dobra, coś nam tu już przyszło. Co my tu mamy? To są takie krewetki, symi krewetki, czyli takie małe, bez obranych pancerzy. To się podobno zjada, Czesio, wiesz, całe. I one są tutaj bardzo słynne właśnie na tej wyspie. Mamy też sałatkę grecką i czekamy na resztę. Co dobre? Dobre? Możesz zjeść. Dobre, Czesio?
Żeby rąk nie umyłeś.
O, no to leć umyj. Przyszło już kolejne danie. Co my tu mamy? Musaka.
Musaka.
Taki całkiem spory kawałek. I mamy też anchois. Myśleliśmy, że to będą takie rybki smażone w głębokim tłuszczu, bo takie jedliśmy wczoraj, prawda?
Tak.
I też się nazywały anchois.
No ale są takie.
A te kreweteczki bardzo dobre.
Ale są takie.
Smaczne. Jak ci, Ula, smakują?
Ogonek się zostawia, nie?
<laughs> Smacznego. I tutaj jeszcze mamy właśnie te krewetki zapiekane w sosie pomidorowym. Także jemy. I gwóźdź programu kalmary. <laughs> Kończymy już powolutku nasz pobyt na wyspie Symi. My tutaj dopłynęliśmy takim lokalnym promem. W dwie strony zapłaciliśmy tam chyba 18,50 w jedną stronę za osobę, a około 8 w drugą stronę powrotną. I ogólnie bardzo przyjemnie. Wiem, że tutaj też pływają różne wycieczki, czy to polskie, czy to niepolskie wycieczki. Akurat my jak chcieliśmy się zapisać na wycieczkę, to już nie było miejsca, także postanowiliśmy zrobić to samemu. No i świetnie nam to się tak naprawdę sprawdziło, bo mogliśmy sobie robić co chcieliśmy. Cały dzień tutaj spędziliśmy i bardzo nam się podobało. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie naszego odcinka. Zobaczcie również, jak spędzaliśmy czas na Rodos i jakie hotele tutaj odwiedziliśmy. Cześć!